Poszedłem do lasu.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Jarema! NaJaremu йти! NaJaremu!
I a propos właśnie zmęczenia. Ostatnio wybrałem się na trening, na siłownię. Robiliśmy dolną partię, robiliśmy nogi. Nawet się zacząłem zastanawiać, kto ćwiczy nogi. Ćwiczenie nóg jest niepoważne, ćwiczy się ręce, ćwiczy się barki, plecy, klatkę, ale nie ćwiczy się nóg. No i zostałem przekonany, że jednak od czasu do czasu nogi również się ćwiczy, żeby tak nie wyglądać, wiecie, że tutaj na dole patyki, a tutaj na górze trójkąt. Myślę, że w najbliższych latach mi to nie grozi, ale skoro już jesteśmy przy tym treningu, to wykonujemy wszystkie ćwiczenia. Kij tam. Nauczę się, jak mi będzie brakować, będę robić. Przecież chodzi o to, żeby to sprawiało frajdę i przyjemność, a nie po to, żeby, nie wiem, wystąpić na konkursie Mister Olympia. To też mi nie grozi. <laughs> 4 dni. Tak naprawdę dzisiaj mija czwarty dzień od tego treningu i już normalnie w miarę funkcjonuję. To znaczy z tego samego dnia, kiedy wyszedłem z siłowni, czułem jeszcze, że moje nogi są trochę jak galareta. Kolejne 2 dni to tak naprawdę jakby ktoś chciał po prostu mnie rozerwać na kawałki. Zawiązanie butów stanowiło problem, ubranie się, przebranie, pójście pod prysznic. To wszystko, nie sądziłem, że można mieć takie zakwasy, że może to aż tak boleć. Ale niestety tak to wyglądało. I to wcale nie jest tak, że teraz zrezygnuję, bo było za ciężko. To nie o to chodzi. Po prostu zdałem sobie sprawę, że mimo że skaczę 2 lata na skakance, to tak naprawdę moje nogi wcale nie są wytrenowane. Oczywiście może jestem trochę bardziej wytrzymały, oczywiście może mam lepszą kondycję, natomiast okazuje się, że jeżeli chodzi o to rozciąganie, o tę mobilność, to tak naprawdę wszystko leży. I co się okazało? Leży również u mnie ten odcinek tutaj za plecami, o, gdzieś Gdzieś tutaj. Okazuje się, że wzięcie gryfu, sztangi i w ten sposób zrobienie skłonu z nią stanowi ogromny problem, ponieważ blokada jest tu, blokada jest tu i blokada jest gdzieś tutaj z tyłu. I to jest kolejna rzecz, nad którą muszę popracować. Tak mi się wydaje, że muszę popracować, bo oczywiście mogę machać sztangą i mogę machać hantlami i wejść na rowerek i też z tego będzie jakiś efekt, ale tak naprawdę dopiero teraz widzę, jak duże są ograniczenia, jak wiele jeszcze można podziałać, żeby być tak naprawdę w pełni sprawnym, bo szczerze nie bardzo mam ochotę być jak taka napompowana buła. Nie taki jest cel. Cel jest taki, żeby po prostu być ogólnie sprawnym, żeby oczywiście zrzucić parę zbędnych kilogramów, oczywiście pilnować tej miski, ale w momencie, kiedy ciężko się schylić albo ciężko wykonać jakiś ruch, głupia sprawa, nawet jak jest parkowanie tyłem, które na razie mi jeszcze kompletnie nie idzie, to mówią, żeby się wychylić i na tylnią szybę popatrzeć. To już w tym momencie sprawia problem, bo ten odcinek szyjny już gdzieś tam jest mocno zaniedbany, ponieważ tak naprawdę większość czasu i tak siedzi się przed komputerem, siedzi się pochylonym, siedzi się na krześle. W związku z tym nikt tak naprawdę się nie przejmuje tym, jaka jest nasza mobilność. Dyspozycyjność? Tak. Żeby być zawsze pod telefonem, żeby być na wyciągnięcie ręki swojego pracodawcy, to jest tak naprawdę w cenie, ale nikt nikogo nie pyta o to, czy ej, masz problemy z tym, żeby się schylić na przykład i zasznurować buty. Wydaje mi się, że to całkiem sympatyczne, to znaczy nie spodziewam się tutaj jakichś nie wiadomo jakich efektów pod względem sylwetki, ale przynajmniej będę mógł obserwować ten progres, jeżeli chodzi o poruszanie się, więc tym razem stawiam na to i to będzie taki przyświecał mi cel w najbliższych, myślę, miesiącach, żeby jak najbardziej poprawić swoją mobilność. Nie chodzi o to, żeby zapisać się na jogę, nie chodzi o to, żeby teraz wykonywać jakiś stretching i tak dalej, ale generalnie, żeby poprawić trochę, żeby nauczyć się tak naprawdę tych podstawowych rzeczy i porozciągać się w taki naprawdę najbardziej casualowy, podstawowy, randomowy sposób. Czy są jeszcze jakieś obce słowa, które mógłbym wtrącić do tego zdania, a jeszcze tego nie zrobiłem? Myślę, że to jest finito. <laughs> A nawet ostatnio byłem z siebie dumny. To się rzadko zdarza, ale nawet ostatnio z siebie byłem dumny, że mimo tych zakwasów, że tak powiem, od pasa w dół, postanowiłem, że i tak wybiorę się na trening, ale po prostu zrobię górę. Patrzyli niektórzy dziwnie, że szedłem trochę jak cowboy, bo naprawdę to sprawiało ból na każdym kroku, ale okazuje się, że jest to wszystko do zrobienia i ten trening na tę górną część da się wykonać i już takiego bólu nie ma. No i nawet zauważyłem, że bo pytałem się, jaki jest ciężar dla mnie odpowiedni. No to jest taki, który sprawia mi problem. To jest taki ciężar, który jest... Dochodzimy do takiego momentu, w którym okej, sprawia to problem, w związku z tym to jest ciężar dla mnie. Za duży będzie za ciężki, mniejszy będzie za lekki, nie będzie tego tego rozwoju. Więc wybieramy taki, który już jest problematyczny i będziemy starali się z każdym krokiem dokładać coraz więcej. I to też zauważyłem po sobie, że na początku jak łapałem za hantle po 12,5 kg, tak teraz 15 to już jest taki ciężar, który sprawia mi problem, ale nie jest jeszcze taki przesadnie problematyczny. Natomiast 17 to już będzie za dużo. Więc proszę, niewielki czas, tak naprawdę kilka tygodni, a już jakiś rozwój, jakiś postęp, coś jest do przodu. Na razie nie włażę na wagę. Stwierdziłem, że nie będę się stresować, nie będę się denerwować, nie będę się na razie jeszcze mierzyć i tak dalej. To na razie zostawiam. Na razie chcę się trochę tego wszystkiego nauczyć i oswoić z całą tą nową sytuacją, bo co innego skakanka na balkonie, a co innego ciężary, które już są takim, tak mi się wydaje, nieco poważniejszym i trudniejszym wyzwaniem. Chociaż tu mogę się mylić i tu niektórzy mogą uznać to za niesprawiedliwe, bo nauczyć się skakać na skakance to też wcale nie jest taka prosta sprawa i też wymaga mnóstwo samozaparcia, więc skoro się udaje, no to będziemy próbować i zobaczymy, co jest dalej. Skaczę od ponad 2 lat. Od ponad 2 lat tak myślę, że całkiem nieźle się prowadzę. Na pewno lepiej niż kiedyś. Cały czas problemem jest micha, cały czas problemem jest sen, niedobór tego snu. I cały czas jest szukanie tego spokoju, takiego momentu, w którym można trochę odpuścić, zrelaksować się i zobaczyć, no, że życie to nie tylko praca i nie tylko wyzwania i nie tylko obowiązki, ale czasami też drobne przyjemności. Nawet jeżeli tą przyjemnością są słodycze, bo przecież po nie też trzeba czasami sięgnąć. Do tego Was również zachęcam, żeby nie tylko katować się, zresztą ryżu nienawidzę, więc nie tylko katować się kurczakiem i okazuje się ziemniakami. To również porada od trenera, żeby się nie bać ziemniaków, że są niskokaloryczne, albo przynajmniej nie są tak obciążające jak na przykład, nie wiem, strzelam teraz makaron, ale żeby się po prostu nie bać ziemniaków, że to warzywo i że jeżeli człowiek czuje taki konkretny głód, to te ziemniaki naprawdę robią robotę. Na pewno lepiej niż zapychać się chlebem. No więc do tej pory unikałem tych ziemniaków, wiecie, zjedz mięso, ziemniaki zostaw. To okazuje się, że niekoniecznie właśnie zjedz mięso i ziemniaki też zjedz, to ci wyjdzie bardziej na zdrowie. Zaskoczenie? Ja byłem trochę zaskoczony, że to jest ten produkt. O, i nawet to będzie chyba ten tytuł tego odcinka. Wszyscy mówili, żeby tego nie jeść, a okazuje się, że to zdrowe. Mamy to.